Kochani, witajcie w pierwszym vlogmasie. Witam się z wami w takim dosyć nietypowym stroju, dlatego że przyszłam dopiero z dworu. Mam dzisiaj bad hair day, więc pozostanę w czapce, jeśli pozwolicie. <laughs> Ponieważ no jutro będę myła głowę i nie chciałam do was tak występować po prostu. Tak wiecie, no nieładnie. Wezmę sobie golfik, ponieważ jest mi za gorąco w nim. Wiecie co, byłam w galerii, bo jutro jest Black Friday. Mimo tego, że oglądacie to 2 grudnia, to oczywiście do przodu nagrywam, kiedy mam wenę i czas, bo wiecie, że u mnie różnie z tym, że po prostu czasami mam takie doły, że ciężko na nagrywanie. Korzystam, póki gdzieś tam czuję przypływ delikatny. Co wam chciałam, kochani, powiedzieć, że byłam w galerii, ponieważ jutro jest Black Friday, no i chciałam zobaczyć promocję, bo wiecie, oglądałam się za prezentami, też chciałam sobie zrobić prezent właśnie na święta. Mogę wam zdradzić, że chciałam sobie kupić rzeczy papiernicze. Byłam ostatnio w Action, ale nic nie widziałam. Chcę jeszcze pojechać do drugiego Action w innym miejscu, słuchajcie, czekajcie, muszę się napić. <laughs> Bo mi normalnie zaschło w gardle. Zaschło mi w gardle. I chciałam, słuchajcie, no, wybrać się tam, bo chciałam dla siebie zrobić taką fajną pakę papierniczą. Choinkę po prostu sobie zrobić, a w Action, no, niestety jest najtaniej. Bo byłam na przykład w Empiku, jest mnóstwo papierniczych rzeczy, ale niestety bardzo, wiecie, cena. Cena daje czadu. Więc poszłam, rozejrzałam się, chciałam sobie kupić nowego pada do konsoli. To w ogóle śmieszyło mnie, słuchajcie, że było napisane na stronie MediaMarktu, że jest promocja na pada 289 zł. Niby przecenione z 350. Tylko że ta cena 289 to już praktycznie, nie wiem, od 2 miesięcy ją widziałam w sklepie. Więc taka to przecena, że wiecie, zwyżka ceny, a potem obniżenie magiczne. I dzisiaj nawet byłam w przeddzień Black Friday, że 289, nie? Także no nie kupiłam, bo się, <laughs> wiecie, nie było promki, no to wiecie, 300. Co wam chciałam powiedzieć? W ogóle na końcu tego filmu poleci krótka wzmianka następnej planszówki. Poczekajcie, poczekajcie.
Poleci na końcu, bo to jest super propozycja, słuchajcie, na prezent dla dzieciaków, ponieważ ta gra planszowa jest ultra prosta i oczywiście jest odwrotnie. <laughs> I naprawdę przypomina trochę, powiedzmy, Chińczyka jakby, no chociaż też nie do końca, bo tutaj jest taka plansza, mogę wam teraz powiedzieć, są postaci z pionkami, są karty, kości i takie znaczniki i chodzicie po prostu po tej planszy i musicie zdobyć 3 diamenty i 6 potworów, żeby tam pójść do samej mety i potem tam na mecie, wiecie, tam coś się otwiera, nie pamiętam. W każdym razie ja rozłożę dla was tą grę. W ogóle pięknie wygląda, prawda? Pięknie wygląda, piękna grafika. Naprawdę myślę, że dzieciakom się spodoba. I to jest, słuchajcie, mogę wam na szybko powiedzieć, 7+, 30-60 minut, 2 do 4 graczy. Także na taki wiek to jest. I dla dzieciaków pod choinkę. I koszt tego napiszę wam tu, gdzieś tu. Cenę tego, bo nie pamiętam, za ile ja to kupiłam. W każdym razie bardzo prosta gra rodzinna, tak jak mówię, do 4 osób i super zabawa. Także to będzie na końcu, zrobię wam voice over z tym. Zrobimy tak, że do czasu Mikołajek, czyli dzisiaj mamy 2 grudnia, to jeszcze w <laughs> 4 grudnia zobaczycie Avel, grę z dodatkiem. Ona też jest taka bardziej pod dzieci. A później będzie vlog mikołajkowy, więc już nie zdążę wam więcej pokazać, ale to będą takie moje te kilka propozycji tych planszówek właśnie na prezenty dla dzieciaków. Być może 3 grudnia wybiorę się do Empika, żeby wam pokazać może takie gry dla najmłodszych, takie totalnie, wiecie, takie najprostsze, jakieś z literkami czy coś. Ale to zobaczę, jak mi nie wyleci z głowy, to będę wam pokazywać. Poleci materiał z galerii. A, bo w ogóle tam była piękna taka wystawka z Diora, słuchajcie, w galerii. Normalnie coś cudownego. Taka ala choinka i wielka taka jakby promocja tych perfum i ich produktów, ale no wygląda to prześlicznie, to też wam tam nakręciłam. No i coś tam wam sklepu pokręciłam, więc zobaczcie teraz, gdzie byłam i co widziałam w galerii.
Także kochani, to były filmy z galerii. Chcę wam w ogóle powiedzieć, że zauważyłam dzisiaj, że pękł mi dzbanek z Brity. Nie wiem, tu jest jedno pęknięcie i tu jest większe niestety. O, proszę bardzo. I jest ogólnie porysowany. Nie wiem, bo sprzątałam ostatnio i nie wiem, czy gdzieś nie szurnęłam, czy coś. Ale dajcie znać, czy trzeba go wymieniać, czy ewentualnie można taki pęknięty używać. Bo no, to znowu są koszta, nie? A nie chcę tak, wiecie, wymieniać od razu. Więc dajcie znać. I wam powiedzieć, że wyciągnęłam sobie kubeczek świąteczny. Mam tutaj z Home and You, tak? Home and You.
Właśnie z poprzedniego roku. I tutaj na nim jest domek, śnieżynki, słońce, jakieś drzewo, sanie Mikołaja, tak, renifery i tu domki jakieś. No taka duża, spora filiżana. Na taką kawusię myślę, że sprawdziła. Jak lubicie, bo taki jest dosyć głęboki. Mam też drugi, słuchajcie, taki właśnie świąteczny, ale to mówię, to w innym będzie vlogmasie. I będę sobie, słuchajcie, robić herbatki. Pokażę wam moje herbaty, ponieważ zdecydowałam, że wracam do picia herbat. Że po prostu muszę przetestować, bo nie mogę cały czas pić wody. No, bo po prostu to, czy tam na przykład ostatnio piłam też rosół, czy barszcz na przykład, takie chodzi mi o płyny same. Wiadomo, no jest okej, ale herbaty też trzeba. Nie, żeby po prostu pić też jakby wodę z kranu, wiecie, o co mi chodzi. Mam herbatki dwie, które mam. No, taka najprostsza minutka, kupiłam czarną. Jak macie do polecenia jakąś naprawdę smaczną, z prostym składem, który tutaj nie ma jakichś, wiecie, bo tutaj jest mieszanka herbat czarnych i nic więcej nie ma, więc dlatego to kupiłam. Wiem, że to jakości nie ma, ale to nie o to chodzi, bo to są testy, słuchajcie, i ja nie mogę tutaj, wiecie, jakichś wydziwów mieć, nie? Takich jakichś pokręconych składów. Także mam tą minutkę, będę testować, wiecie, zwykłą czarną herbatę z cytryną, z minimalną ilością cukru, tak wiecie, bez przesady. A druga to jest owocowa, słodka pomarańcza. Ja ją piłam bardzo, bardzo długo, mam ją sprawdzoną, w sensie kiedyś sprawdzałam na pewno. I tutaj, słuchajcie, są jakieś cytrusy, owoce, dzika róża, hibiskus, już jest taka mieszanka, ale no znam ją. Wiem, że ją piłam na pewno, więc mam taką drugą herbatkę i chciałam wam się pochwalić właśnie, że będę testować, będę próbować i powiem wam tak. Zrobiłam ostatnio gołąbki, też gdzieś mam zdjęcie czy filmik, to wam pokażę. Mam nadzieję, że udało mi się przesłać wam, pokazać te moje gołąbki. I słuchajcie, robiłam właśnie gołąbki z kapusty pekińskiej. No nie? Bo ja nie przepadam za tym procesem, nie przepadam w ogóle za kapustą białą. Dla mnie ona jest trochę za ciężka, taka, wiecie, toporna, gruba, ciężka, taka, <laughs> no wiecie, taka konkretna kapusta, nie?
Włoskiej za bardzo nie mogę nigdzie dostać, tak wiecie, patrzę po tych sklepach gdzieś tam co jakiś czas, nie, albo wykupują, albo gdzieś tam nieładne są, ale w ostatnim czasie właśnie nie mogłam dostać i mówię, kurde, potrzebuję takiej, która jest dostępna cały czas i to jest właśnie kapusta pekińska. I słuchajcie, kupiłam i tak naprawdę wzięłam tylko mięso i tylko kapustę pekińską. Jedno w drugie wsadziłam oczywiście z przyprawami i wyszły tak zarąbiste gołąbki. One się co prawda trochę były takie małe, bo te liście z kapusty pekińskiej, one są podłużne, ale wiadomo, no tam się wykrawa tą twardą część, no i tak mało zostaje tego miejsca. Ale jak dla mnie, słuchajcie, ja sobie biorę 2, 3 i ja już do tego ziemniaczki, słuchajcie, tłuczone. I tak jadłam przez ostatnie 3 dni i jest po prostu pyszne. Jak będę robić na święta, to tam wrzucę koperek jeszcze, żeby ten... Tak ubogacę trochę. Bo ryż u mnie, kochani, no to wam mówiłam, że jest tak pół na pół. Więc nie będę dodawać, ale chciałam wam powiedzieć, że właśnie wyszły pyszne. No i kochani, nie wiem, troszkę się zmachałam. Aha, bo już musimy otworzyć te okienko kalendarza, więc ja was zapraszam na... Może na zdrapeczkę. Dzisiaj otworzymy sobie zdrapeczkę, znaczy zdrapiemy. I tak jak wam mówię, witam się z wami tutaj na 2 grudniu i w każdy parzysty dzień będzie vlog. Czyli w Wigilię powinien być ostatni film wigilijny, ale on będzie wiadomo, dzień później, nie? No <laughs> bo trzeba nagrać Wigilię, nie? I te przygotowania ogólnie, więc no chciałam tak pokrótce wam powiedzieć, że jak dzisiaj jest 2 grudnia, to następny film będzie 4, kolejny 6, 8, 10, tak wiecie. No. <laughs> Drodzy, to chyba będzie na tyle. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Pierwszy vlogmas. Bardzo się cieszę, że znowu odliczamy do tych świąt, że mam taki, wiecie, luz, że nie ma tej presji, że codzienne filmy i tak dalej. Zapraszam was do komentowania, do lajkowania, do dania mi suba. I już w kolejnym vlogu na pewno będę bez czapki, także <laughs> będę miała umytą głowę, <laughs> kochani. Więc ściskam was ciepło, do następnego. Aha, i w kolejnym vlogu prawdopodobnie pokażę wam haul z rzeczami, które wysyłam mamie w paczce. Bo będę chciała mamie nadać, to pokażę wam ten haul. Także ściskam was ciepło, do następnego vlogmasu. Pa, pa!